Clean is good, sanitized is better.
Szymon, no niestety przegrywamy dziś w Bydgoszczy, to Astoria melduje się w wielkim finale. To był dziś chyba taki mecz, kiedy te teoretycznie łatwe rzuty okazywały się tymi najtrudniejszymi.
No tak, to jest półfinał pierwszej ligi, tutaj już nie ma miękkiej gry, każdy rzut waży dużo, tym bardziej w, w piątym meczu. No bardzo chcieliśmy to wygrać i no nie udało się niestety.
Szkoda tej naszej skuteczności, nawet kiedy wydawało się, że mamy jakiekolwiek szanse zbliżyć się do Astorii, to trafiali trójkami, sporo tych rzutów zapomalowanego chyba dziś było.
Tak, no to jest bardzo doświadczony zespół, nie ma, nie ma co im odbierać tego. Trafili ciężkie rzuty, nam się nie udało. Mieliśmy pozycję, co prawda wypracowaliśmy sobie tę pozycję, no ale niestety piłka nie wpadła do kosza.
Szymon, na pewno walczyliśmy do samego końca, no to nasza rotacja zdecydowanie bardziej skromniejsza od Astorii, wąska ławka, też sporo problemów mieliśmy przed tym meczem.
No nie ma co się oszukiwać, no, nasza ławka była dzisiaj, dzisiaj krótsza, ale nie zwieszamy głów, będziemy walczyć o medal, o, o trzecie miejsce.
Nie zwieszamy głów, no bo jest szansa na medal i to historyczny medal. Trzeba chyba szybko teraz resetować głowy, podnieść się, no bo w sobotę już zaczynamy walkę o brąz.
Oczywiście, no Sebastian Bożenko wrócił do rotacji, myślę, że na pewno pomoże. Postaramy się postawić Karola Kamińskiego na nogi i będziemy walczyć do samego końca.